Choć do października, a co za tym idzie też do premiery gry Sons of the Forest, czyli kolejnej części niezwykle popularnej gry survivalowej The Forest, zostało nam jeszcze 3 miesiące, o ile oczywiście znów twórcy nie zadecydują o przeniesieniu premiery, to ze wszystkich udostępnionych nam zapowiedzi oraz informacji wyłania się już pewien zarys fabularny. Oczywiście wszystko, co w tym filmie usłyszycie, nie jest potwierdzoną oraz oficjalną historią nowej gry z uniwersum The Forest, a bardziej moją teorią na temat tej historii. W niej przyjrzymy się dokładnie wszystkim trailerom, screenshotom, a nawet wypowiedziom twórców, by odpowiedzieć sobie na pytanie, o czym tak naprawdę będzie fabuła Sons of the Forest. Choć najrozsądniej byłoby zacząć od pierwszej zapowiedzi udostępnionej nam już niemal 3 lata temu, tak początek fabuły znajdziemy na stronie gry na Steamie. Zostałeś wysłany, aby odnaleźć zaginionego miliardera na opuszczonej wyspie. Ostatecznie znalazłeś się na terenie kanibali. Co prawda może nie jest to wiele, ale już mówi nam to coś o fabule gry. A więc mamy pewnego miliardera. Jeszcze nie wiadomo kogo, ale ja już mam swoje domysły, ale o tym powiemy sobie później. Ten miliarder zaginął na pewnej tajemniczej wyspie, która opanowana jest przez lud kanibali. I tutaj właśnie zaczyna się pierwszy trailer z 13 grudnia 2019 roku. Na samym jego początku widzimy dwa śmigłowce oznaczone logiem Sahary, która dla przypomnienia była organizacją eksperymentującą na mutantach oraz dzieciach w The Forest. W śmigłowcu, którego wnętrze widzimy, znajdują się 4 osoby, prawdopodobnie z oddziału militarnego Sahary. Pilota, dwóch siedzących na kanapie przed bohaterem oraz samego bohatera, tego z wytatuowanym na przedramieniu napisem Fight Demons, który to bohater prawdopodobnie również należy do oddziału. Logicznie możemy zakładać, że w drugim śmigłowcu znajduje się mniej więcej tyle samo ludzi. A więc Sahara wysłała 8 osób ze swojej jednostki specjalnej, aby ci odnaleźli miliardera, który zaginął na wyspie. Ich lot przerywa jednak uszkodzenie śmigłowca spowodowane rzuconym ciałem kanibala, który uderza w wirnik, strącając na wyspę jeden ze śmigłowców. Co prawda nie widzimy, co dzieje się z drugim śmigłowcem, ale biorąc pod uwagę dalsze sceny z zapowiedzi, możemy założyć, że skończył on w podobny sposób. Po jakimś czasie nasza postać budzi się w miejscu katastrofy. Jest już wtedy dość ciemno, więc możemy śmiało założyć, że od czasu rozbicia się minęło co najmniej kilka godzin. Po przebudzeniu się widzimy jednego z żołnierzy, który po chwili porywany jest przez wielką rękę należącą do jednego z mutantów, który zamieszkuje tą wyspę.
Jest to pierwsze spotkanie z mutantem na wyspie. Choć biorąc pod uwagę, że żołnierze ci byli częścią organizacji Sahara, to bardzo możliwe, że zdawali sobie sprawę z tego, co czeka ich na wyspie. Chwilę po tym wydarzeniu nasza postać ucieka z miejsca zdarzenia. Tułając się w nocy po lesie, natrafia na mutantkę, która nieraz przewinie się jeszcze w zapowiedziach. Postać ta wedle twórców ma odegrać pewną rolę w samej fabule gry, a my jako gracze będziemy mogli zdecydować, czy chcemy nawiązać z nią jakikolwiek kontakt, czy może całkowicie ją zignorować. Po przetrwaniu w jakiś sposób nocy w lesie, bohater nasz postanawia wrócić na miejsce zdarzenia, gdzie prawdopodobnie pośród szczątków helikoptera znajduje swego rodzaju GPS, który wskazuje mu punkt oddalony o 593 metry od niego. Według mnie prawdopodobne jest, że punkt ten pokazuje położenie drugiego helikoptera widocznego na początku zapowiedzi. Biorąc pod uwagę kolejną scenę, możliwe jest, że to właśnie za jego pomocą bohaterowi udało się odnaleźć jednego z żołnierzy Sahary, który również przetrwał katastrofę. Wraz z nim decyduje się na eksplorację pobliskich jaskiń. W nich dochodzi do pierwszego, bezpośredniego spotkania żołnierzy z mutantami z wyspy. Zdarzenie to prawdopodobnie kończy się dramatycznie dla towarzysza naszego bohatera, który znając charakterystykę takich gier jak The Forest nie przeżyje tego spotkania. Natomiast my ujdziemy ledwo z życiem. To właśnie po tym wydarzeniu możliwe, że zacznie się klasyczna już survivalowa rozgrywka, w której pozostawieni sami sobie będziemy musieli przetrwać w niesprzyjających warunkach. A na przetrwanie złoży się wszystko to, co kochamy w typowych grach survivalowych, a więc czeka nas konstrukcja podstawowych baz, szukanie bezpiecznego schronienia, dbanie o głód oraz pragnienie, a w przypadku Sons of the Forest oczywiście też liczne starcia z kanibalami zamieszkującymi tą wyspę, którzy będą próbowali się nas za wszelką cenę pozbyć. Z czasem, gdy uda nam się już w miarę bezpiecznie osiedlić, prawdopodobnie powróci motyw mutantki, którą spotykamy na samym początku gry. To właśnie wtedy będziemy mogli podjąć decyzję o tym, czy chcemy, aby do nas dołączyła, co może się wiązać z tym, że będziemy musieli się troszczyć nie tylko o swój, ale też jej stan zdrowia, głód i tym podobne, ale w zamian za to otrzymamy chociażby wsparcie w walce z kanibalami oraz mutantami zamieszkującymi tą wyspę. Wyspę, która podobnie jak półwysep z pierwszej części gry prawdopodobnie będzie skrywać przed nami wiele tajemnic. Na odkrycie będzie czekało chociażby to, co stało się z pozostałymi członkami naszej drużyny. W końcu widzieliśmy śmierć zaledwie 2 z 8 członków całej ekipy.
No, doliczając tych dwóch, to już 4 z 8. Co oznacza, że kolejną czwórkę wciąż możemy uznać za zaginioną. Co więcej, z czasem okazać się może, że nie byliśmy jedyną drużyną wysłaną na tę wyspę. Pozostawione ślady, jak chociażby ten zarośnięty w pełni śmigłowiec, sugerują, że ktoś już wcześniej udał się na tę wyspę, a patrząc na jego stan, raczej nie udało mu się z niej wydostać. A może ten helikopter należał tak naprawdę do tego miliardera, co to go mieliśmy znaleźć na tej wyspie? Co prawda mogłoby tak być, ale dużo bardziej prawdopodobne jest, że miliarder ten dostał się na wyspę za pomocą samolotu, którego wrak również znajdujemy na wyspie. Tuż obok niego znajduje się też ulotka Holo Springs, firmy, która rzekomo zajmuje się budową luksusowych bunkrów. Być może właśnie nasz miliarder, którego poszukujemy, zdecydował się na budowę takiego bunkru? Tylko dlaczego właściwie tutaj, na wyspie pełnej mutantów oraz kanibali? W następnych scenach widzimy, że bunkier ten faktycznie znajduje się tutaj na wyspie, co może sugerować, że miliarder ten miał w pewien sposób powiązanie z Saharą, firmą, która prawdopodobnie tak samo jak i w The Forest, tak w Sons of the Forest jest odpowiedzialna za badania nad mutantami. W bunkrze tym w jednym z pomieszczeń odkrywamy urządzenie, które prawdopodobnie jest drukarką 3D, natomiast koło niego dwa ostatnio drukowane przedmioty. Jedną z nich jest charakterystyczna czerwona maska, którą niejednokrotnie widzieliśmy u kanibali podczas spotkania z nimi. Wydaje się, że nosili je specyficzni kanibale, coś na wzór wodzów bądź dowódców konkretnych grup. Bardzo możliwe, że są więc one powiązane z hierarchią w ich plemieniu, a ta wydrukowana maska była sposobem osoby z bunkra na spotkanie z przedstawicielami plemienia. Możliwe jest, że pełniła ona więc podobną funkcję co malowanie czerwoną farbą na półwyspie z pierwszej części gry. Jednak bardziej interesujący jest wydruk widoczny po lewej stronie. Do złudzenia przypomina on wręcz figurkę Timmy'ego z pierwszej części, który dla przypomnienia był synem bohatera z pierwszej części gry, na którego odnalezieniu opierała się fabuła. Czy to możliwe, że dotarł on na tę wyspę? Nie jest to niewykluczone, tym bardziej, że w zakończeniu The Forest widzimy go planującego wyprawę na wyspę oznaczoną napisem Site 2. Możliwe jest, że to właśnie ta wyspa, na której teraz znajduje się owy bunkier. A co jeśli to Eric LeBlanc, czyli bohater pierwszej części gry, jest miliarderem, którego będziemy szukać?
Już w trakcie fabuły pierwszej części był on poważanym survivalowcem, a zarazem gwiazdą telewizyjną. Co prawda jest taka możliwość, ale nie byłbym tego na 100% pewien. Wątpliwości jednak wydaje się rozwiewać samo zakończenie trzeciej udostępnionej nam zapowiedzi. Ta jedna scena przynosi nam odpowiedzi na kilka pytań. Co najważniejsze, to dwie przedstawione postacie wydają się być właściwie Timmym oraz Erikiem. Nie jest to potwierdzone, ale łączy się doskonale z mapą widoczną w pokoju Timmy'ego w zakończeniu The Forest. Dodatkowo w tej jednej scenie widzimy kolejne dwa ciała żołnierzy, być może tych samych, którzy razem z nami udali się na wyspę, co oznaczałoby, że tajemnicą pozostałoby tylko to, co stało się z pozostałą dwójką, o ile faktycznie łącznie była ich ósemka.
To wszystko to już spory zarys historii, jednak wciąż pozostaje nam wiele pytań bez odpowiedzi, jak chociażby:
jak wygląda mutant, który strącił śmigłowiec? Co stało się z pozostałymi żołnierzami Sahary? Jaki wpływ miała organizacja Sahara na sytuację na wyspie oraz przede wszystkim kim tak naprawdę jest miliarder, którego szukamy? Bo choć teoria, że to Eric, może mieć sens, tak dużo większa jest szansa na to, że osobą tą jest ktoś ściśle powiązany z organizacją Sahara.
Na te pytania odpowiedzi otrzymamy najprawdopodobniej dopiero po premierze gry. Chociaż już krążą plotki, że pod koniec sierpnia dostaniemy kolejny trailer, który być może co nieco nam wyjaśni. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej teorii oraz czy zauważyliście w trailerach może jeszcze coś, co jeszcze bardziej rozbudowuje naszą aktualną wiedzę o historii gry. A tymczasem ja się z wami żegnam i zapraszam was na inne filmy. Cześć!